Aj.
Wiola, tu idzie do ciebie taki biały.
Nagrywa się, nagrywa się. Zobacz, zobacz, jaki duży.
Ale ja małe karmię. O, idzie duży, Kasia idzie twój.
Jolka, zobacz. Cześć, duży.
Nagranie trzeba zrobić. Zaraz porządek zrobi.
No daj tej małej. Uważaj na różki.
O, już usłyszał.
Pa, usłyszał. A ja bym chciała tym małym dać też. Poczekaj jeszcze. Poczekaj chwilę. Masz.
A co to jest ta miska?
To jest ekologiczna miska, nie wiem, z czego to jest.
To jest słomy.
Jakiś chlebek to jest, Wiola.
Wydaje, że to jest słoma bardziej jest.
Może... Nie, mówili, że chleb tam, pytam się. Jakiś rodzaj chleba. Ej, Iza!
Poczekaj, aż wstałeś.
Izunia!
Jak chipsy dla niego.
Izunia, bo nagrywasz Violettę, to ja się też skorzystam.
A, jasne. A mówicie, jaka super ta toaleta, no klasa, luksusy. No dawno w takiej nie byłam komfortowej. <laughs>
A jak się woła kozę?
Wiesz co? Nie wiem, jak się woła kozę.
Poczekaj, bo mam jeszcze marchewki.
A.
Czekaj, Kasia.
O, zobacz, idzie tutaj.
O, boi się trochę.
Wiesz co? Musisz chyba tak dać.
Amelia, się.
Aha, super. <laughs>
Ważne, że ma karton. Masz tu.
O!
Zobacz, jaki wybredny, chce dużo.
Ten zazdrosny.
Ale rzucacie.
Zaraz. Zjadłeś.